Siemka. Tutaj Okiem Mężczyzny, tak się nazywa mój kanał i omówię dziś z Wami temat, jakim jest presja na bycie prawdziwym facetem. I powiem od razu tak, presja jest trochę taka, ona jest destrukcyjna. Ona niszczy od środka, potrafi dowalić, zdemotywować, bo z założenia presja powinna demotywować najczęściej, nie? Mówimy sobie, presja to powinien być bodziec, powinno nas to motywować, powinniśmy dzięki temu działać lepiej. Ale nie działa dobrze i zwłaszcza taka presja. Bo presja bycia prawdziwym facetem, co to w ogóle znaczy? Co to znaczy prawdziwy facet? Co to znaczy być prawdziwym facetem? Kiedy nim jesteś, kiedy nim nie jesteś? Nie wiem. Napisz w komentarzu, bo ja nie wiem. I dlatego dzisiaj to omówimy. Tutaj widać moją rękę, tak, bo ruszam sobie myszką. I teraz tak. Zacznijmy od tego w ogóle, że istnieje coś takiego jak toksyczna męskość. To już chyba jest legendarne w internecie. Toksyczna męskość. Co to jest toksyczna męskość? Toksyczna męskość to jest taki zestaw takich cech niepisanych, które mają niby tak zdefiniować prawdziwego mężczyznę. Albo prawdziwego faceta. Faceta, jak to brzmi, nie? Jesteś facetem, wiesz, jesteś twardy. No nie. Facet nie płacze, facet zawsze musi być silny, nie prosi o pomoc, zawsze wygrywa. To są właśnie takie toksyczne rzeczy, toksyczne stwierdzenia, które nie mają żadnego, ale to żadnego przełożenia na rzeczywistość, bo co mają te cechy do bycia prawdziwym mężczyzną? Może u ludzi, którzy nie rozumieją trochę, jak to działa, to tak, ale raczej osoby kumate wiedzą, że bycie prawdziwym mężczyzną to nie jest zawsze wygrywanie albo nieposiadanie, nie wiem, słabszych dni, bo doskonale wiemy, że każdy je ma. Mimo że na ogół widzisz ludzi, którzy o, patrz, ten ma zajebiste życie, ten ma zajebiste życie. Oni mają zajebiście. No nieprawda. Widzimy to, co jest w internecie, widzimy to, co jest na Instagramie, a wewnątrz, na co dzień nie widzimy tego. Ci ludzie tak samo mają problemy jak my, tak samo chodzą, tak samo srają i takie same problemy mają jak my. Ale brzmi znajomo, nie? Musisz być silny, nie płakać, bla, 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 bla. I teraz tak, brzmi znajomo, bo te schematy są nam wpajane od dziecka. Już za dzieciaka słyszymy, jak mamy, nie wiem, ileś tam lat, jeździmy na rowerku, nie, inaczej, uczymy się chodzić. Jako chłopiec uczysz się chodzić i idziesz, idziesz se, idziesz i gleba. Wstajesz, albo cię mama czy tata raczej podnosi i mówi, nie płacz, chłopaki nie płaczą. Ty no, masz kurwa, nie wiem, 2 lata i ty słyszysz, chłopaki nie płaczą. No stary, masz 2 lata, ty masz nie płakać. I później masz 20 lat i mówię ci, ej, czemu ty nie gadasz o emocjach? Nie wiem, taki jestem. XD. No i mam taką historię odnośnie kumpla właśnie. Na potrzeby odcinka to będzie Mariusz. To nie był Mariusz, ale to jest na potrzeby odcinka Mariusz. Od dzisiaj jesteś Mariusz. Jak Mariusz to oglądasz, to jesteś Mariusz. Mariusz ma problem i to dość duży, bo męczyła go pewna sprawa, nie będę mówił jaka, bo to jest prywatność. Ale Mariusz sobie z nim nie potrafił poradzić. I w końcu pękł i podzielił się nim ze mną. Ja mu mówię, słuchaj Mariusz, ja rozumiem, jak najbardziej jestem twoim ziomkiem, dawaj śmiało. I powiedział mi o nim. I teraz Mariusz mi go powiedział i ja mówię tak, słuchaj Mariusz, ja Nie znam się na tym problemie, więc ci się na ten temat nie wypowiem. Mogę ci powiedzieć, co myślę, ale nie mogę ci doradzić. Na twoim miejscu poszedłbym do psychologa i powiedziałbym mu, panie psychologu, czy pani psycholog, taki, taki problem, zobaczmy, co tam zrobię. A on do mnie, jak do psychologa? Ja mówię, no normalnie, idziesz do psychologa. Mówię, płacisz tam, nie wiem, 200, idziesz do psychologa. Facet ma iść do psychologa. Ja mówię, no tak, mówię, no idziesz do psychologa, bo z tym problemem, bo on jest specjalistą, tak? Mówi, co, ja jestem jakiś debilem? Ja mówię, nie jesteś debilem, ale masz iść do psychologa, żeby sobie z tym poradzić. I Mariusz myślał, że to uczyni go niemęskim. Mówi, no ale słuchaj, jestem facetem, powinienem sobie dawać z tym radę. Ja mówię, no dobrze, ale to, że jesteś facetem, nie znaczy, że masz teraz nie szukać pomocy, bo dawać sobie z czymś radę to jest jedno, ale jeśli sobie z czymś nie dajesz rady, a supermanem nie jesteś, gwarantuję ci, nikt z nas nie jest i zawsze będzie problem, z którymi sobie nie damy rady, które będą nas męczyć i będziemy potrzebować tej pomocy. I wtedy idziesz do tego psychologa, w takim przypadku akurat. I on mówi, no to będę wtedy, nie będę wtedy mężczyzną. I tu mamy właśnie idealny przykład tego, jak właśnie to warunkowanie działa, że od dziecka słyszymy, chłopaki nie płaczą, nie płacz, co ty baba jesteś. I tu jest idealny przykład, jak to się kończy. Bo gdyby nie to, że Mariusz się w końcu przebolał i poszedł do psychologa, sobie z nim poradził, nie wiadomo jakby dalej było. Tylko przez taki głupi schemat wpojony od dziecka. I wy też pewnie go macie, 100%. Każdy z nas go ma wpajanego. I właśnie jakie są tego skutki? No właśnie skutki są takie, że brak tej rozmowy, brak tego wyrzucenia tych emocji z siebie, tutaj nie tylko rozmowy, ale brak wyrzucenia tych emocji z siebie spowoduje, że to się tłumi w nas, to się tłumi, to się tłumi, to się tłumi i albo powoduje to jakiś lęk, stres to na pewno, a nawet agresję czasami. Zawsze słyszymy, że statystycznie mężczyźni częściej są agresywni, częściej cierpią na depresję, to jest fakt. Ale znacznie rzadziej szukają pomocy. Bo to jest prawda. My znacznie częściej cierpimy na depresję, znacznie częściej jesteśmy agresywni, ale znacznie rzadziej szukamy pomocy. Skąd to się bierze? No właśnie z takich warunkowań społecznych. To jest duży problem, bo prawdziwy facet sobie poradzi sam. No nie bardzo. Bo gdyby tak było, to 8 na 10 samobójstw to nie byliby mężczyźni. Gdyby tak było, to większość bezdomnych to nie byliby mężczyźni. Większość ludzi w więzieniach to nie byliby mężczyźni. Tu jest problem. Jest problem i to duży, ale nikt z tym nic nie robi. A doskonale wiemy, że wystarczy czasami zwykła rozmowa. Dlatego jak macie ziomka czy coś, pogadajcie z nim. Powiedzcie mu, o co chodzi. I teraz tak, pomyśl sobie, ile razy byłeś wkurzony, jakiś albo smutny, albo zamiast powiedzieć, nie wiem, jest mi ciężko, to się wycofałeś. Albo wybuchłeś bez powodu. Przy bliskich, przy kobiecie, przy mamie, przy córce, przy kimkolwiek. No i wtedy jest niefajnie, bo jest niezła atmosfera, sytuacja jest napięta, a tak naprawdę powód to nie są te osoby, ale oni tego nie wiedzą. Wiesz dlaczego? Bo ty im tego nie powiedziałeś. Jak oni mogą wiedzieć, o co chodzi, jeśli ty im tego nie mówisz? A ciebie jeszcze frustruje, bo to jest też takie głupie trochę. Nas to frustruje, że druga osoba nie wie, o co nam chodzi. Jesteśmy źli, źle się czujemy. A ktoś nie wie dlaczego. No bo im tego nie powiedzieliśmy. No jak może druga osoba wiedzieć, jak się czujemy albo dlaczego tak się czujemy, skoro jeśli im tego nie powiemy?
I teraz tak, typowa sytuacja. Facet nie płacze. Okej, facet nie płacze. A co w momencie, w którym masz jakąś sytuację, w której płacz niekoniecznie jest negatywny, bo można przecież płakać ze szczęścia, z radości, nie wiem, urodzi ci dziecko, płaczesz ze szczęścia. To też nie jesteś facetem, bo płaczesz? Nie jesteś facetem, bo płaczesz, bo nie wiem, bo urodziła ci się córka? I co, nagle nie jesteś facetem, tak? No nie. Więc widzicie, facet nie płacze to jest tak głupie stwierdzenie, bo opisuje daną reakcję, ale nie opisuje już, nie uwzględnia tego, z jakiego powodu płaczemy. Bo jeśli płaczesz z powodu tego, że jesteś szczęśliwy, to co, to nie jesteś facetem? A nawet jeśli jesteś smutny, to też nie jesteś facetem? Rozumiem, że fizyczna reakcja organizmu na dany bodziec nie czyni cię mężczyzną, tak? No, okej. I to jest symbol, z czym ci faceci, wszyscy faceci się borykamy. Sorry, powiedziałem ci, ale tak zawsze mówię z osoby trzeciej, bo staram się przyjrzeć temu z góry albo z boku, więc zawsze tak mówię. I teraz tak, mamy przekonanie, że pokazanie uczuć to jest bycie słabym, że ukrywanie emocji to jest coś dobrego, bo w środku jest burza, bo często myślimy, że i tak ludzi to nie interesuje. Wiecie, masz problem? Przecież nikogo to nie interesuje. Tu się akurat zgodzę, większość ludzi to nie interesuje. Ale właśnie po to mamy znajomych, przyjaciół, żeby nam w tych sytuacjach pomogli. Właśnie wtedy są najważniejsi przyjaciele, wtedy ich doceniamy. I teraz, jak się od tego uwolnić? Ogólnie, od tych wszystkich schematów, od tej presji, od tego tłumienia tego w sobie. Po pierwsze, pozwól sobie na te emocje. To nie znaczy, że jesteś słaby, tylko to, że jesteś człowiekiem. Jesteś człowiekiem, mężczyzna też jest człowiekiem. Po drugie, nie musisz być cały czas twardy jak skała. Możesz być silny i jednocześnie wrażliwy. To jest zajebista rzecz. Polecam. To właśnie jest siła prawdziwego faceta. Jeśli jesteś silny i radzisz sobie z rzeczami, ale jesteś jednocześnie wrażliwy, nie wiem, rozczula cię natura, jakiś film, jakieś miłe wydarzenie czy coś, to jest super. Bo pokazujesz, że nie boisz się pokazywać swoich emocji, a przy tym jesteś dalej silny. A wręcz jesteś jeszcze bardziej silny. Jeszcze silniejszy jesteś. I teraz szukaj wsparcia. Kolejna rzecz. Szukaj tego wsparcia. Nieważne gdzie, szukaj. Naprawdę szukaj, bo najczęściej jest tak, że nie szukamy tego wsparcia, a później dziwimy się, że go nie dostajemy. Tu jest też problem. Jeśli go nie poszukamy, to go nie dostaniemy. Ludzie z zewnątrz nie mogą przyjść nam pomóc, jeśli nie wiedzą, że tej pomocy potrzebujemy. Pogadaj z kumplem, z rodziną, nawet z psychologiem, jeśli musisz. To już naprawdę w ostatecznych sytuacjach pogadaj z psychologiem, bo też psycholog ma ten plus, że nie oceni cię. Bo rodzina czy bliscy znajomi zawsze w jakiś sposób ocenią, no bo nas znają, wiecie jak to jest, perspektywa. A osoba bezstronna, która cię nie zna, jest obiektywna. Więc to jest bardzo dobra droga. I teraz tak.
Stawiaj małe kroki, bo to też nie chodzi o to, że ty masz od razu teraz, wiesz co, nie wiem, wiesz, jesteś gościem, który tłumi w sobie te problemy, bo tak potrafi, tak się nauczył i teraz ma iść i rozmawiać o nich. No nie, nie, pomału. Zacznij na przykład od tego, że powiesz, jest mi ciężko. Wstaniesz rano i, nie wiem, gadasz z, nie wiem, z kumplem z pracy gadasz, jesteś w pracy i kumpel mówi, Maciek, jak tam? A ja mówię, słuchaj, szczerze, kurde, jest mi trochę ciężko ostatnio, ale daję radę. To już jest bardzo duży krok, bardzo duży krok w przód, bo ty nie mówisz dalej, o co chodzi, ale przyznajesz, że jest ci ciężko. To jest bardzo duży postęp, bo już robisz pierwszy krok, a pierwszy krok jest najważniejszy. I tak samo możesz powiedzieć na przykład, jest mi ciężko albo jestem zmęczony. Jestem zmęczony, daj mi chwilę. Szacun. Kojarzycie te memy, jak zawsze ojciec wraca na chatę i idzie do kibla i siedzi w kiblu 40 minut, bo ma tam chwilę spokoju. To właśnie są momenty, w których on odpoczywa niby. Ale właśnie wtedy on te emocje ma w sobie i dusi je w sobie. I on zamiast je wyrzucić z siebie w jakiś sposób, to je wyrzuca, ale w kibel. Ale ich nie wyrzuca, bo one tam zostają cały czas. One są cały czas w tobie. I najważniejsza rzecz, tutaj naprawdę przestrzegam wszystkich, najważniejsza. Przed emocjami nie uciekamy w używki, alkohol, pornografia czy jakiekolwiek inne substancje odurzające. Bo to tylko odracza wyrok, to jest odroczenie wyroku. Te emocje wrócą jeszcze ze zwiększoną siłą, bo do tego dojdzie uczucie bezsilności i słabości, bo uciekasz w używki, więc masz siebie za słabego. I nie róbcie tego nigdy, naprawdę. To jest rzecz, której nigdy nie tykamy. Bardzo polecam jakieś hobby, jakiekolwiek. Najlepiej coś aktywnego, bo endorfiny, wiecie te sprawy. Coś aktywnego, jakiś sport, jakaś siłownia, jakiś basen, jakieś bieganie, rower. Jest tyle rzeczy, naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Nawet spacery. Spacer, powiedzmy, nie wiem, dajcie sobie za cel, żeby codziennie przez 20 minut pójść na spacer. Tylko tyle, 20 minut. Naprawdę każdy ma 20 minut. Jeśli nie macie, 15. Zacznijcie od 15. Nawet zacznijcie od wyjścia w koło domu. Nie wiem, powiedzcie sobie od dzisiaj wieczorem, czy rano albo wieczorem, idę w koło domu, przejście, pomyśleć sobie sam ze sobą, bez muzyki, bez niczego. Polecam. I teraz tak, na zakończenie powiem wprost. Jeśli chcesz być naprawdę silny, zacznij od tego, żeby sobie pozwolić być słabym. Pozwalając sobie być słabym, jesteś silny, bo nie boisz się słabości. Tylko silna osoba nie boi się słabości. A tylko odważna osoba jest na tyle odważna, żeby tę słabość pokazać. I z całym swoim bałaganem emocji, z tą wrażliwością, nie bój się jej. Ty ją zaakceptuj, weź ją do siebie, a gwarantuję ci, że ona nie będzie taka straszna. Jest takie powiedzenie. Puk, puk, do drzwi puka strach. Otwiera mu odwaga, a tam nikogo nie ma.
Chodzi o to, że boimy się tych rzeczy, ale tak naprawdę my się boimy nieznanego. Tu nie ma się czego bać. Bać się powinniśmy braku reakcji. Brak reakcji jest najgorszą reakcją, bo jest on również reakcją. Więc naprawdę nie bójcie się być sobą. I przede wszystkim pamiętajcie, nigdy, przenigdy nie jest za późno, żeby zacząć od nowa, żeby coś zmienić, żeby tą presję przekuć w motywację, bo takie jest założenie presji, tylko my ją źle postrzegamy i źle reagujemy. Podzielcie się swoją historią w komentarzu, jeśli chcecie, jaką presję wy odczuwacie, albo na jakim punkcie największą presję odczuwacie i na przykład z jakiego środowiska albo od kogo. Pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia w następnym odcinku.